Cześć, witam Was wszystkich ponownie. Dzisiaj pokażę Wam krótką instrukcję, jak wykasować informację dotyczącą wymiany oleju w Fordzie Edge. Żeby to zrobić, włączamy zapłon. Będziemy posługiwali się przyciskami z lewej strony na kierownicy. Wykasowujemy wszystkie te informacje. Zobaczcie, tutaj mamy informacje dotyczące stanu pojazdu. O, konieczność zmiany oleju. My olej mamy wymieniony. W tym momencie skasujemy tylko e, inspekcję. Jak to zrobić? Przechodzimy z komputera pokładowego do ustawień, ustawienia pojazdu i tutaj schodzimy strzałkami na dół. Mamy opcję stan oleju. Naciskamy przycisk OK i w tym momencie nam się zeruje informacja. Zerowanie pomyślne. OK. Po ponownym uruchomieniu silnika nie będzie nam się zapalała informacja o konieczności wymiany oleju. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Ci pomogłem, to zostaw łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!